Czy kiedykolwiek czułeś, że im bardziej próbujesz kontrolować swoje życie zgodnie ze swoją wolą, tym bardziej wszystko wymyka ci się spod kontroli? Że włożyłeś w to całe swoje serce, wysiłek, a nawet poświęcenie, ale rezultatem była cisza, zwłoka, zamknięte drzwi? W tej chwili często wątpimy w siebie. Czy nie jestem wystarczająco dobry? Czy idę złą drogą? Czy wszystko będzie dobrze, jeśli spróbuję trochę bardziej? Ale istnieje inny punkt widzenia, bardziej subtelny, głębszy i harmonijny sposób słuchania życia z naturalnym rytmem przeznaczenia. Carl Jung, psychoanalityk i myśliciel zajmujący się ludzką duszą, powiedział kiedyś: to, co jest twoje, znajdzie cię, gdy będziesz wystarczająco gotowy. To zdanie nie jest zaproszeniem do bierności, ale wezwaniem do wewnętrznej harmonii. Jung nie mówił o przeznaczeniu jako o zimnym wyroku, ale jako o strumieniu, o znaczącym zbiegu okoliczności, który prowadzi nas do ludzi, wydarzeń i lekcji potrzebnych do stania się sobą. W świecie, który od dzieciństwa uczy nas, że musimy zdobywać, walczyć i nieustannie się starać, idea odpuszczenia, aby usłyszeć, wydaje się paradoksem. Jednak to właśnie cisza życia uczy nas czegoś przeciwnego. Im bardziej naciskasz, tym więcej tracisz. Im bardziej trzymasz, tym bardziej boli. Im bardziej wymuszasz, tym bardziej się gubisz. I czasami nie dlatego, że nie zasługujesz na to, czego pragniesz, ale dlatego, że głęboko w tobie ta rzecz nie jest już odpowiednia. Dusza zawsze wie, czego potrzebuje, aby dojrzeć, nawet jeśli ego nie jest gotowe, by to przyznać. Jung wierzył, że dusza ma własną mądrość, rodzaj niewidzialnej mapy, która prowadzi nas przez niezbędne zakręty, zarówno szczęście, jak i stratę, zarówno akceptację, jak i porzucenie. Kiedy coś się nie dzieje, to nie dlatego, że działa przeciwko tobie, ale dlatego, że chroni cię przed czymś, na co nie jesteś jeszcze gotowy. Kiedy ktoś odchodzi, być może to nie jest koniec, ale niezbędna przestrzeń, abyś mógł zostać wypełniony czymś głębszym. Akceptacja tego nie jest rezygnacją, ale szlachetnym aktem wewnętrznym, w którym przestajesz szukać kontroli i zaczynasz wierzyć w większy porządek niż ty sam. Kiedy przestajesz postrzegać życie jako bitwę, którą trzeba wygrać, zaczynasz widzieć je jako dialog, którego trzeba wysłuchać.
A w tym słuchaniu odkrywasz, że nie wszystko, czego pragniesz, jest twoje. Niektóre rzeczy są tylko odzwierciedleniem starych ran, pragnienia uznania czy tęsknoty za wypełnieniem pustki w duszy. Kiedy żyjesz daleko od swojej istoty, przyciągasz nieodpowiednie relacje, angażujesz się w prace, które cię wyczerpują i tak w kółko powtarzasz cykl zwątpienia. Ale kiedy zaczynasz żyć autentycznie, choć niedoskonale, niejasno, nie dość stabilnie, zaczynasz emitować inną częstotliwość. I na tej częstotliwości właściwe rzeczy mogą cię rozpoznać. Nie dlatego, że starasz się je przyciągnąć, ale dlatego, że stałeś się miejscem godnym, aby w nim zamieszkały. Jung nazwał ten proces indywiduacją, wewnętrzną podróżą, nie po to, by stać się idealnym, ale po to, by stać się kompletnym. Nie po to, by być uformowaną wersją pasującą do oczekiwań innych, ale po to, by powrócić do swojego prawdziwego ja, kruchego, ale pełnego mocy. A kiedy to zrobisz, nie musisz już biec. Wystarczy, że idziesz, a życie w jakiś sposób pójdzie z tobą. Dziwne jest to, że kiedy przestajesz zmuszać się do posiadania czegoś, ta rzecz, jeśli naprawdę jest twoja, powróci, tym razem w sposób naturalny, bez przymusu. A jeśli nie wróci, nie poczujesz się już zawiedziony, ponieważ jesteś wystarczająco pełny, by zrozumieć, że to, co nie jest dla ciebie, choćby było piękne, nie może stać się harmonijną częścią twojej podróży. Więc co jest naprawdę twoje? Nie wszystko, czego pragniesz, nie każdy, kto sprawił, że twoje serce zabiło. Nie efektowny sen, który spędzał ci sen z powiek, ale rzeczy, które sprawiają, że jesteś najbardziej sobą. Nie musisz się wysilać, by być kimś innym. Nie musisz poświęcać swojej istoty, by być kochanym. Nie musisz przyćmiewać swojego własnego światła, by inni czuli się komfortowo. Rzeczy, które naprawdę są twoje, przyniosą ci spokój. Nie dlatego, że nie stanowią wyzwania, ale dlatego, że nie wymagają od ciebie utraty siebie. A możesz to rozpoznać tylko wtedy, gdy jesteś wystarczająco przebudzony, aby odróżnić pragnienie płynące z miłości od pragnienia płynącego z braku. Jung powiedział, że dusza może przyciągnąć do ciebie to, co jest niezbędne do jej ewolucji, nawet jeśli twoje ego jest temu przeciwne. I dlatego to, czego pragnąłeś, może nie nadejść, ale to, czego potrzebujesz, znajdzie do ciebie drogę, jeśli słuchasz wystarczająco głęboko i żyjesz wystarczająco autentycznie.
Ból nie jest wrogiem, jest sygnałem. Jest znakiem, że coś musi się zmienić. A pierwszą rzeczą zawsze jest zmiana od wewnątrz, od percepcji, od sposobu, w jaki reagujesz, od sposobu, w jaki definiujesz swoją wartość. Kiedy przestajesz wyceniać się poprzez uznanie innych, zaczynasz stawać się nowym centrum przyciągania. Nie jesteś już tym, który goni, ale tym, który tworzy przestrzeń, aby coś głębokiego mogło wejść. Nie ma bezsensownych zbiegów okoliczności. Każde spotkanie, każde wydarzenie, które przychodzi i odchodzi, każdy moment, w którym twoje serce pęka, niesie ze sobą wiadomość. Kiedy odczytasz te wiadomości, przestaniesz bać się straty, ponieważ zrozumiesz, że to, co utracone, po prostu zakończyło swoją misję, a to, co pozostaje, pomaga ci się rozwinąć. Uczono nas, że musimy postępować słusznie, wystarczająco, zgodnie z normą, aby być kochanym, uznanym, wybranym. Ale Jung uważał, że prawdziwa miłość nie pochodzi z doskonałości. Pochodzi z pełni. A pełnia nie oznacza braku pęknięć, ale odwagę, by spojrzeć na nie, objąć je i żyć z nimi jako częścią swojej drogi do dorosłości. Więc nie musisz być idealną wersją kogoś innego, aby zasłużyć na dobro. Musisz być tylko najbardziej szczerą wersją siebie. A kiedy żyjesz w tej szczerości, zobaczysz, że właściwi ludzie, właściwe możliwości, właściwe doświadczenia znajdą cię same. Nie trzeba ich wzywać, nie trzeba walczyć, nie trzeba się napinać, by je zatrzymać. Spójrz wstecz na momenty, w których trzymałeś się czegoś, co chciało cię opuścić, relacji, pracy, starego marzenia. Ile energii straciłeś, by się tego trzymać? Ile razy zostałeś zraniony, odmawiając odpuszczenia? I ile razy obwiniałeś się za coś, co się nie udało? Kiedy powinieneś był po prostu odetchnąć, powiedzieć wystarczy i pozwolić życiu poprowadzić cię na nową ścieżkę. Odpuszczenie nie jest porażką, jest początkiem. Jest sygnałem, że dojrzewasz w świadomości, jesteś głębszy w obecności i silniejszy w utrzymywaniu własnej wartości. Bo jeśli ciągle wysyłasz sygnał, że akceptujesz tymczasowe, małe, nieodpowiednie rzeczy, życie nie będzie w stanie wysłać ci lepszych. I na odwrót.
Kiedy zaczynasz mówić nie temu, co już nie rezonuje, otwierasz przestrzeń dla tego, co jest godne, aby wejść. Jung podkreślał, że przeznaczenie nie leży na zewnątrz, ale bierze początek wewnątrz. Kiedy zmieniasz się w środku, zmienia się cały świat, który cię odzwierciedla. Kiedy przestajesz żyć życiem, którego oczekują inni, przestajesz nosić maski, by być kochanym i akceptowanym, zaczynasz świecić. A to światło nie ma na celu przyciągania, ale prowadzenia. To jest moment, w którym przestajesz pytać, kiedy nadejdzie coś dobrego, a zaczynasz pytać, kim jestem w tej chwili, aby zasłużyć na przyjęcie tego. Odpowiedź nie przychodzi w jeden dzień, to jest podróż. Podróż autentycznego życia, słuchania, odwagi i wybierania tego, co pielęgnuje duszę. A kiedy żyjesz w tym wyborze wystarczająco długo, zobaczysz, że to, co jest twoje, już się zbliża. Nie dlatego, że to zdobyłeś, ale dlatego, że stałeś się miejscem, w którym chce pozostać. Kiedy to zrozumiesz, zaczną dziać się nowe, prawdziwe połączenia, bez hałasu, bez pośpiechu, ale cicho, jak kropla rosy dotykająca liścia w odpowiednim momencie. Możliwości zaczynają przychodzić, drzwi się otwierają, nie dlatego, że walczyłeś, by je wyważyć, ale dlatego, że powróciłeś na swoją właściwą częstotliwość. Jung nazwał to zjawisko znaczącym zbiegiem okoliczności. Wydarzenia, które wydają się przypadkowe, ale niosą ze sobą warstwę znaczenia wykraczającą poza rozum. Kiedy żyjesz autentycznie, świat odpowiada cichymi sygnałami, jak kompas prowadzący cię do życia, które jest ci przeznaczone. Dlatego, jeśli to, czego pragniesz, jeszcze nie nadeszło, nie rozpaczaj. Jeśli ktoś odszedł, nie myśl, że straciłeś czas. A jeśli dawałeś bez wzajemności, nie uważaj tego za bezsensowne. Każde doświadczenie jest kawałkiem, który cię tworzy. Każda nieobecność uczy cię o wartości obecności. Każda odmowa uczy cię szacunku do siebie. Każda cisza uczy cię, jak słuchać siebie. W ten sposób życie toruje drogę dla tego, co jest naprawdę odpowiednie, aby mogło się zakorzenić. Bo tylko wtedy, gdy przestajesz próbować wyważyć zamknięte drzwi, właściwe drzwi delikatnie się otworzą. A aby przez nie przejść, nie potrzebujesz obrony, ale odwagi. Nie potrzebujesz strategii, ale szczerości. Nie po to, by udowadniać, ale po to, by być obecnym. To, co jest dla ciebie, nie zmusi cię do walki. Potrzebuje tylko, abyś był sobą. Największe wyzwanie czasami nie polega na działaniu, ale na czekaniu, na zaufaniu procesowi, nawet gdy wszystko wokół wydaje się stać w miejscu. Na wierze, że to, co nadchodzi, będzie warte tej ciszy. Bo są etapy, w których cisza jest szeptanym biciem serca odrodzenia. Jesteś zaproszony, by zwrócić się do wewnątrz, poznać siebie, odpuścić to, co stare i stworzyć przestrzeń dla tego, co nowe. Wszechświat nie działa według harmonogramu ego. Działa cicho w rytmie duszy. Jung powiedział, że każda prawdziwa transformacja zaczyna się od zejścia w dół, podróży w wewnętrzny mrok, gdzie rany muszą być rozpoznane i uleczone, gdzie zaniedbane części duszy są przywoływane z powrotem. To jest ciche, ale ciężkie przygotowanie. I w tym procesie życie cię wypróbuje. Stare wersje mogą wrócić. Stare nawyki będą cię pociągać. Znajome głosy będą szeptać, że się mylisz. I właśnie w tym momencie wytrwałość w byciu prawdziwym sobą staje się aktem duchowym. Wiara w tym momencie nie jest już czekaniem na cud z zewnątrz, ale codziennym wyborem, by żyć bez zdrady samego siebie. Wiara, że to, co ma nadejść, może być głębsze niż to, co odeszło. I dziwne jest to, że kiedy utrzymasz tę wewnętrzną uczciwość, wszystko wokół zaczyna się zmieniać. Pojawiają się nowi ludzie, otwierają się drzwi, które do ciebie pasują. I choć nie ma wyraźnych dowodów, czujesz, że zbliżasz się do tego, czego zawsze szukałeś. A potem zdajesz sobie sprawę z jednej ważnej rzeczy. Rzeczy, które są twoje, przychodzą nie po to, by wypełnić pustkę, ale po to, by oświecić. Nie po to, by cię udoskonalić, ale by odzwierciedlić pełnię, którą obudziłeś w sobie. Uzdrowicielskie połączenia nie mają na celu cię uratować, ale pokazać, jak daleko zaszedłeś. Miłość nie jest już prośbą, ale wyborem. Obecność nie jest już potrzebą bycia widzianym, ale aktem życia w zgodzie ze sobą. Więc to, co jest właściwe dla ciebie, w końcu cię znajdzie. Ale nie dlatego, że ścigałeś to do końca świata, ale dlatego, że nauczyłeś się stać w miejscu wewnątrz siebie. Jung nie postrzegał przeznaczenia jako gotowego scenariusza, ale jako nieunikniony wynik życia w zgodzie ze swoją duszą.
A kiedy to się dzieje, nie ma już nic do udowodnienia, nie ma już niepokoju, nie ma strachu. Pozostaje tylko głęboka cisza, która potwierdza, zgadza się. Wszystko w tobie rezonuje cichą zgodą, nie z rozumu, nie z ego, ale z najgłębszych warstw duszy, która zawsze wie, nawet gdy jesteś zagubiony. Oczywiście ta podróż nie jest łatwa, ale towarzyszy jej cicha harmonia między uczuciami a rzeczywistością, jakby wszystkie elementy w końcu trafiły na swoje miejsce. Nie musisz się już zmuszać, by się dopasować. Nie musisz nosić maski. Jesteś sobą, bez osłon, bez obrony, bez strachu przed opuszczeniem. Bo prawdziwe spotkanie nie odbywa się między dwoma ego, ale między dwiema duszami, które się rozpoznały. Takie doświadczenia zmieniają sposób, w jaki definiujesz wszystko: miłość, sukces, sens życia. Przypominają ci, że nie to, co cię przytłacza, jest słuszne, ale to, co czyni cię bardziej kompletnym. I od tego momentu życie przestaje być wyścigiem po osiągnięcia, a staje się tańcem z nieznanym. Zaczynasz wierzyć w przepływ bardziej niż w kontrolę. I rozumiesz, że to, co się spóźnia, nie dlatego cię odrzuca, ale czeka na właściwą wersję ciebie, aby się pojawić. Najgłębsza prawda jest taka. To, co jest twoje, nie znajdzie cię, gdy wciąż próbujesz być kimś innym. Znajdzie cię tylko wtedy, gdy będziesz wystarczająco odważny, by być sobą. Bez pokazywania się, bez prób dopasowania się, bez poprawek. Kiedy żyjesz w prawdzie, wszystko zaczyna się układać, jakby zawsze tak miało być. A to dopasowanie nie pochodzi ze zmiany świata, ale ze zmiany sposobu, w jaki wchodzisz w świat. Wtedy ludzie, którzy się odwrócili, zaczynają patrzeć z powrotem. Drzwi, które były zamknięte, cicho się otwierają. Marzenia, które były odległe, stają się bliskie. Nie dlatego, że błagałeś, ale dlatego, że stałeś się domem dla tego, na co czekałeś. Bo wszechświat nie odpowiada na to, co mówisz, że chcesz. Odpowiada na to, kim jesteś. I dlatego im bardziej próbujesz utrzymać to, co już nie pasuje, tym bardziej się wyczerpujesz. Ponieważ rzeczy, które są twoje, nie będą wymagać od ciebie błagania. Wymagają tylko twojej obecności, gotowości i autentyczności. Jung napisał, że przeznaczenie nie jest czymś, co nam się przydarza, ale czymś, co współtworzymy, żyjąc w harmonii z duszą. Kiedy zaczynasz słuchać wewnętrznego głosu, wiesz, kiedy odpuścić, wybierasz prawdę, a nie strach. Budujesz most, który prowadzi przeznaczenie do ciebie.
Każde nie, wypowiedziane z odwagą, każde tak płynące z serca, tworzy cichą symfonię, której wszechświat nie może zignorować. Ta podróż może być powolna, może boleć, ale to właśnie w przestrzeni między tym, co minęło, a tym, co nadchodzi, dzieje się najwięcej magii. Pozwalasz, abyś został odnaleziony, ponieważ to, co jest twoje, jest w drodze. A kiedy to nadejdzie, będziesz wiedział, nie rozumem, ale całą swoją istotą. Nie będziesz potrzebował potwierdzenia od nikogo innego, ponieważ wszystko w tobie szepnie: tak, w końcu wróciłem do domu.